Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Juko, z Mo i ze mną leć. Razem ze mną leć. Wolna tak jak ptak. Razem ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Łzy radości.
Hej, a może obejrzymy to? Bardzo podobny, tylko że się biją.
Jeśli wyłączysz ten film przed końcem, to przysięgam, wyrzucę wszystkie komputery, które tu są. Właśnie tak zrobiłby prawdziwy książę. Kiedyś Mo powiedział.
Kto to Mo?
Ktoś, kogo tak jakby znam.
Chodzi do naszej szkoły?
Niezupełnie.
Został jeszcze popcorn?
Lorenzo, proszę, nie.
Ej!
Przysięgam, to nie było specjalnie, naprawdę. Spokojnie, wiem, jak to się robi. A Mo?
Mia, tam jest łazienka?
Tak, jeśli masz szeroką definicję łazienki.
Ty chyba żartujesz.
Co?
Podkochujesz się w tym całym Mo.
Wcale nie.
Przecież on jest postacią z bajki.
Tak, tutaj tak. Ale tu jest prawdziwy. I taki dzielny, i bystry, i zabawny, i na pewno się w nim nie podkochuję.
W kim? W tym Mo? Musisz mi o nim opowiedzieć. No już, gadaj.
Cóż, Mo jest księciem.
Dobrze się zaczyna.
I on chroni zwierzęta.
Jest aktywistą?
W pewnym sensie. I bardzo lubi latać. I wszyscy go szanują. I jest wysoki i silny i...
Wymyślony.
Może wyjdziemy na dwór, opowiesz mi więcej.
Dobra, ale nie podkochuję się w nim.
Słuchaj, Vincent jest strasznie zazdrosny.
Co?
Nie widzisz tego? Kiedy tylko wspominasz o tym swoim Mo, zazdrość go po prostu zżera.
Nie gadaj głupstw. Vincent to mój przyjaciel. Tak samo jak Mo.
Jesteś tego pewna?
Czego?
Tego, co mówisz?
Muszę chwilę porozmawiać z Vincentem.
Tak, powinnaś.
Nie o to chodzi, chcę... Dobra, nieważne, poczekaj.
Mo cię wzywa.
Raczej Centopia niż Mo. Zaraz wracam.
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Gdzie elfy radośnie pluskały się, czekaj, wnet otworzy się. Au! Przepraszam, proszę wybaczyć.
Twoje wizyty są ogromnie miłe, Mia. Zaskakujące, ale miłe.
Łatwo można się przyzwyczaić do tych zaskoczeń.
O, zniknęło aż tyle zieleni?
Cała wielka dżungla wyschła. Pola błyszczącego pyłku także.
Niedługo nic nie zostanie.
Fadl wkracza do akcji. Wasze wysokości, nowiny! Tromptus jest już prawie w całości. Brakuje jeszcze tylko dwóch części.
Świetnie, trzeba je jak najszybciej znaleźć. Mia, co mówi wyrocznia?
Gdzie elfy radośnie pluskały się, czekaj, wnet otworzy się.
Kiedyś pływaliśmy w rzece Rialto. O nią chodzi?
Trzeba sprawdzić spory obszar.
O, proszę, może wam się przydać. To jest luneta, dziesięciokrotnie mocniejsza od poprzedniej. I zmniejszyłem ryzyko uszkodzenia oka.
<laughs> Dzięki, panie Fadl. Szybko, odwiedzimy stare kąpielisko.
Powodzenia, elfy!
Nawet mrówka by się nie napiła. Cóż, przynajmniej skład żywności jest zabezpieczony.
Ale nie będzie nowych zbiorów, panie! Pantea dławi naszą ziemię. Poprośmy o pomoc.
Ale kogo? Jednorożce? Pantea je wszystkie przepędziła.
No to może elfy, mój królu?
O, pamiętaj, fauny muszą pozostać niewidoczne. Muszą kryć się przed oczami elfów i wszystkich innych. Są ulotną tajemnicą lasu. O! Którędy do pałacu elfów? Chyba nadszedł już czas, by fauny się przemogły i po stuleciach wyszły z ukrycia.
Juhu! Fauny się ujawniają! Tak, nareszcie!
Cóż, niektórym to przychodzi łatwiej niż innym.
Rety, z góry dopiero widać zniszczenia, jakich dokonała Pantea.
Kiedyś to była najbardziej gęsta część lasu.
Czy to tutaj pływaliście?
Uwielbialiśmy to miejsce. Mam nadzieję, że o nim mówi wyrocznia.
Ej, Mo! Pamiętasz, jak się bujaliśmy? <laughs> Juhu! Chyba już tego nie powtórzymy. Jeju, ale dużo małży!
Część Tromptusa? Trafiliśmy we właściwe miejsce, ale Onchao nie wie, gdzie ona jest.
Jednorożce!
Od dawna nie widzieliśmy stada.
Nie ma wody, nie mogą się napić. Biedactwa. Nie! Zostańcie!
Zwariowałaś? Nie możemy zużyć wodnych błysków. Będziemy bezbronni.
Pozwolimy im umrzeć z pragnienia?
Chodź tu, Yuko. Pomóż nam.
Nic nie mam.
Ja też.
Lepiej poszukajmy części Tromptusa. Nie chcę tu być ani chwili dłużej niż to konieczne.
<clears throat> Nigdy wcześniej król faunów nie wyszedł z ukrycia, aby pokazać się elfom.
I widzę, że to się nadal nie zmieniło.
Mamy ogromny problem. Grozi nam zagłada. Pokornie prosimy was o pomoc.
Dlaczego to nie chce działać? Nie słyszę ani słowa.
Och, gdyby on Chao tu był, mógłby ożywić polanę faunów.
Tak czy inaczej czuję się w obowiązku pomóc królowi w potrzebie. Zamierzam... Fadl!
Nie możecie tutaj zostać!
Wcale nie chciałem tu zostać, ale skoro już o tym wspomniałeś...
Tak, uważam, że to doskonały pomysł.
Co? Nie, tu jest miejsce tylko dla jednego fauna.
Fadl, król faunów jest naszym gościem. Przyjmiemy go z honorami. Królu, jesteś tu mile widziany, dopóki nie odzyskasz swego domu. Co nasze, to twoje.
Z całego serca dziękuję, królu Reynorze.
To się nie może dobrze skończyć. Wspomnijcie moje słowa. W pałacu jest miejsce dla jednego fauna.
Czuję się, jakbyśmy szukali od wieków. Poddaję się. Tu nie ma części Tromptusa.
On Chao się nigdy nie pomylił.
Macie czasem wrażenie, że ktoś was obserwuje?
Dlaczego nie atakują?
Po co to powiedziałaś? Nic z tego! Nie dostaną jednorożców!
O nie!
Rzucaj czym się da!
Nie pozwolę na to! Uciekaj, Onchao! Już!
To na nic! Nie powstrzymamy ich!
Więc co robimy?
Lećmy! Wymyślimy coś po drodze.
Onchao! Ukryj się do naszego powrotu!
Kazałam przygotować 3 komnaty dla króla faunów i jego rodziny. Czy to wystarczy?
<laughs> Już jesteśmy.
Witajcie, drodzy przyjaciele.
Nikt nie może nas zobaczyć. Ciszej, no.
O, każę przynieść więcej poduszek.
O, niezła chata! Będzie mi tu wygodnie. <laughs>
Sprowadziłeś całą wioskę?
Tak, fauny uważają, że w mnogości siła.
Och.
Nie! Nie! Nie!
Widzicie? Zamek Pantei.
Zaganiają jednorożce do czegoś w rodzaju zagrody.
Widać strażę? Daj mi to.
Tak, i to liczne. Zagroda jest osłonięta. Nie bardzo widać. O, nie wierzę własnym oczom.
Co? Widzę stado. <gasps> Ile jednorożców! Żyją.
To niesamowite! Mogę zobaczyć?
Wygląda znajomo. <gasps> Liria!
Ona żyje! Musimy ją uratować! Już!
Poczekaj chwilę. Straciła róg! Inne też! Co ta wiedźma im zrobiła?
Musimy je wydostać!
Nie możemy tam wejść. Za dużo mankulusów, a nie mamy wodnych błysków.
Przecież ich tam nie zostawimy.
A co im przyjdzie z tego, że zostaniemy złapani?
Mo ma rację. Liczy się tylko to, że Liria żyje. Onchao odzyska mamę. Ale nic mu nie mówcie, bo przyjdzie po nią i zostanie złapany.
Dobra, to co robimy?
To, co w naszej mocy. Znajdziemy ostatnie części Tromptusa, złożymy go i zadmiemy Tromptusem w twarz Pantei tak mocno, że się nie pozbiera! Szybko, lećmy do Onchao! Wypełnimy naszą misję.
Kryć się!
Uciekać! Nie może nas zobaczyć! Zasłoń się, zasłoń! Ale nie
Torci!
Wybacz, że musiałeś czekać, ale odkryliśmy coś, co sprawi ci wielką radość. Powiem ci, jak znajdziemy część Tromptusa.
Wszędzie już szukaliśmy. Nie ma tu nic poza muszlami małży.
Au!
Mia, twoja ręka!
Drobne skaleczenie.
Przestań zgrywać bohaterkę i pozwól sobie pomóc, dobrze?
Mo, to nic takiego.
Już. Lepiej ci?
Dzięki.
Oj. Ej, ta muszla...
Wnet otworzy się, czyli chodziło o muszlę. Wyrocznia mówiła o muszli. Onchao, szukaj w muszlach!
Jak udało ci się ją otworzyć?
Łzą jednorożca, ale zostały nam już tylko dwie.
Onchao, chodź tu! Słuchaj, musisz się postarać. Która to muszla?
Lecą mankulusy. Szybko!
Pewnie wracają po Onchao.
Skup się, Onchao. Która to muszla?
Mamy coraz mniej czasu.
To ta!
Co teraz?
Spróbuj jeszcze raz. Nie denerwuj się.
Ostatnia łza. Obyś miał rację.
No na co czekasz?
Tak! Wiedziałam, że ci się uda.
Dość czułości, uciekajmy!
Do kąta!
No chodź, Widzą cię!
Szybko, szybko! Dawaj, no chodź! Ty, padnij!
Kucnij, bo cię widzą.
Widzą nas? Nie, no nie możliwe, żeby nas widziały.
Wkurzający, co nie? No tak. Wiedziałem! Ha! Chcecie się ich pozbyć, prawda?
O!
Co tu się stało?
Schowaj się tam!
Za mną, za mną, za tron!
Onchao!
Nie pchaj się.
Onchao, wyświadczysz mi przysługę? Mógłbyś udać się na polanę faunów i przywrócić ją do życia tak, jak ty to umiesz?
Tak, żeby goście się spakowali i wrócili do domu.
O!
Oczywiście miło nam było was gościć.
Miło? Są równie zabawni jak swędząca wysypka.
Wiemy, jak bardzo chcecie znów ukryć się w lesie. Rozumiemy to.
<laughs> Juhu! Wracamy do domu! Juhu!
Wiecie co? Widziałem to już tyle razy, a wciąż mnie zachwyca.
Mamy wobec was wielki, ogromny dług wdzięczności. Fauny, musimy wrócić do pałacu elfów i podziękować ich wysokościom.
A nie trzeba. Wystarczy im po prostu wasz powrót do domu.
Zatem podziękujmy naszemu przyjacielowi. Proszę, przyjmij od nas jagody Golterii, owoce, które cenimy najbardziej.
Wiedzą, że poprawa jest tymczasowa? Onchao nie może tu zostać, a bez jednorożców...
Jednorożce się pojawią. Już niedługo.
Dobrze powiedziane.
Jak ręka?
W porządku.
To brakuje już tylko jednej części?
Tak.
Tak.
Niedługo wrócę tu z nową przepowiednią.
Będziemy czekać.
Jak twój książę?
Vincent, nie wiem, jak to powiedzieć. Miałeś rację. Vincent, ja...
Ej, nie musisz się tłumaczyć. To książę. Ma skrzydła, spiczaste uszy. Gdzie mi tam do niego?
Mia, miałaś zaraz wrócić.
Bardzo proszę. Możecie obejrzeć do końca. Dowiecie się, co się stało z księciem, buźką i księżniczką jakąś tam.
Wiedz, że nie byłaś dla mnie obojętna i nadal nie jesteś. Zrobię wszystko, żebyś była szczęśliwa.
Mam sobie pójść?
Nie!
Nie!
Takie proste. Nasza miłość jest przeklęta.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Natalia Jankiewicz, Dominika Sel, Artur Pontek, Elżbieta Kijowska, Anna Gajewska, Milena Suszyńska, Cezary Kwieciński, Karol Osentowski oraz Zbigniew Konopka, Magdalena Warzecha, Julia Hatys, Joanna Kwiatkowska-Zduń, Jerzy Dominik, Janusz Wituch i inni.